Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie zawsze wydają się mieć posprzątany dom, mimo że mają dzieci, pracę i tysiące zobowiązań? Kiedyś zadawałem sobie to pytanie każdego dnia, gdy patrzyłem na swój kompletnie zabałaganiony dom. Frustrujący był widok sterty ubrań na kanapie, porozrzucanych zabawek i kuchni, która wyglądała, jakby przeszedł przez nią huragan. Z trójką dzieci i mężem, który pracuje w domu, byłam bliska rzucenia ręcznika i zaakceptowania faktu, że zorganizowany dom nie jest dla mnie. Wtedy odkryłam metodę, która całkowicie odmieniła moje życie. Znasz to uczucie, kiedy budzisz się i czujesz się zmęczony na samą myśl o bałaganie, z którym musisz sobie poradzić. Właśnie tak kiedyś żyłam. Próbowałem różnych technik, oglądałem dziesiątki filmów w internecie i wydawałem pieniądze na produkty organizacyjne, które ostatecznie zbierały kurz. Ale dziś chcę podzielić się z wami czymś, co odkryłem przypadkiem i co zadziałało nie tylko dla mnie, ale także dla kilku znajomych, którzy również to wdrożyli. dwadzieścia minut dziennie strategicznej organizacji. Brzmi zbyt prosto, by mogło być prawdziwe, prawda? Dokładnie tak pomyślałem, kiedy po raz pierwszy o tym przeczytałem. Ale pozwól mi powiedzieć, jak to działa w praktyce. Każdego dnia, religijnie, przeznaczam dwadzieścia minut. Może to być rano, po południu lub wieczorem, na zorganizowane sprzątanie domu. Nie jest to weekendowe gruntowne sprzątanie, ale małe strategiczne działania, które po sumowaniu robią absurdalną różnicę. Na początku trudno było mi uwierzyć, że zaledwie dwadzieścia minut zrobi jakąkolwiek różnicę. W moim domu panował taki chaos, że myślałam, że będę potrzebować tygodni pełnego poświęcenia, aby wszystko uporządkować. Pamiętam dzień, w którym moja najmłodsza córka rozsypała w kuchni cały garnek płatków śniadaniowych i zamiast panikować jak wcześniej, wzięłam głęboki oddech i pomyślałam, to tylko dwadzieścia minut. Sekret tkwi w konsekwencji i metodzie. Nie chodzi o sprzątanie wszystkiego na raz, ale o utrzymanie stałego przepływu organizacji, który zapobiega gromadzeniu się bałaganu. To jak trzymanie się diety. Lepiej wprowadzać małe, trwałe zmiany niż próbować radykalnej transformacji, której nie można się trzymać. Podzielę się z Tobą dokładnie tym, jak organizuję te dwadzieścia minut, aby osiągnąć maksymalną wydajność. Po pierwsze, dzielę dom na strefy. W poniedziałek skupiam się na kuchni, we wtorek na sypialniach, w środę na częściach wspólnych i tak dalej. Nie oznacza to, że ignoruję inne obszary. Po prostu poświęcam szczególną uwagę każdej strefie w określonym dniu. Jednym z najbardziej zaskakujących odkryć było uświadomienie sobie, że bałagan ma swoje wzorce. Na przykład zauważyłem, że przy wejściu do domu zawsze gromadziły się buty, torby i poczta.
Wymyśliłem więc prosty system. Umieściłem ławkę z przegródkami na buty i haczykami na torby tuż przy wejściu. Teraz część moich dwudziestu minut dziennie obejmuje organizację tego obszaru, co całkowicie zmieniło przepływ organizacji w całym domu. Metoda dwadzieścia minut to nie tylko fizyczne sprzątanie, ale także tworzenie nowych nawyków i rutyn. Moje dzieci, które wcześniej były mistrzami w rozrzucaniu zabawek po całym domu, teraz biorą udział w tych dwudziestu minutach dziennie. Zamieniłam to w rodzaj gry, z minutnikiem i nagrodami. To niesamowite, jak bardzo dzieci potrafią się zaangażować, gdy zamieniamy zadania w zabawne wyzwania. Ale możesz się zastanawiać, jak dokładnie podzielić te dwadzieścia minut. Powiem Ci, co odkryłem po wielu próbach i błędach. Pierwsze pięć minut poświęcam na szybkie wizualne przeszukanie domu. Biorę koszyk i odkładam wszystko na miejsce. Zapomnianą szklankę w salonie, pilota na kanapie, zgubione skarpetki w korytarzu. To niesamowite, jak wiele rzeczy możemy zebrać w ciągu zaledwie pięciu minut. Jednym z odkryć, które zmieniło moje życie, było uświadomienie sobie, że nie wszystko musi być od razu odkładane na miejsce. W ciągu tych dwudziestu minut trzymam trzy pudełka organizacyjne. Jedno na przedmioty, które muszą wrócić do sypialni, drugie na rzeczy w kuchni i trzecie na przedmioty, o których należy zdecydować później, oddać, naprawić lub zutylizować. Pozwala to uniknąć pośpiechu związanego z wielokrotnym pokonywaniem tej samej trasy w te i z powrotem. Pamiętam, kiedy zacząłem wdrażać ten system. Moja sąsiadka Rita zawsze pytała mnie, jak udaje mi się utrzymać porządek w domu, mimo że mam małego syna, który uwielbia rozrzucać zabawki i męża, który wszędzie zostawia papiery z pracy. Sekret tkwi w rutynie i prostocie tej metody. Nie staram się robić wszystkiego na raz, ale skupiam się na małych codziennych zwycięstwach. Następne dziesięć minut poświęcone jest strefie dnia. Na przykład w poniedziałki, kiedy skupiam się na kuchni, wykorzystuję ten czas na szybkie wyczyszczenie blatów roboczych, uporządkowanie spiżarni i sprawdzenie, czy nie ma jedzenia, które należy wkrótce zjeść. To niesamowite, jak wiele można zrobić w ciągu zaledwie dziesięciu minut. Odkryłem, że kluczem jest nierozpraszanie się innymi zadaniami w tym czasie. Jedną z największych zmian, jakie zauważyłam, była moja własna energia. Wcześniej czułem się stale przytłoczony, jakbym zawsze był w tyle. Teraz, dzięki zaledwie dwudziestu minutom dziennie skupionej organizacji, mam więcej czasu, aby naprawdę cieszyć się rodziną. Nie ma już tego desperackiego pośpiechu w weekend, gdy próbuję wszystko uporządkować. Ostatnie pięć minut poświęcam na zadanie, które całkowicie zmieniło moją rutynę – przygotowanie otoczenia na następny dzień. Kładę plecaki dzieci przy drzwiach, sortuję ubrania, które będą noszone, sprawdzam, czy jest coś, co trzeba zabrać do szkoły lub pracy. Ta odrobina planowania pozwala uniknąć porannego pośpiechu, który kiedyś wszystkich stresował. Wskazówka, którą odkryłam przypadkiem, muzyka bardzo pomaga.
Stworzyłem playlistę, która trwa dokładnie dwadzieścia minut. Kiedy muzyka się kończy, wiem, że czas przestać. Pomaga mi się skupić i sprawia, że zadanie jest przyjemniejsze. Moje dzieci uwielbiają, gdy puszczam tę konkretną piosenkę, ponieważ wiedzą, że nadszedł czas na naszą specjalną misję organizacyjną. Wpływ tych dwudziestu minut wykracza daleko poza fizyczną organizację. Zauważyłam, że moja rodzina jest spokojniejsza, poranki są mniej chaotyczne, a nawet nasze relacje uległy poprawie. Kiedy żyjemy w zorganizowanym środowisku, nasze umysły również stają się jaśniejsze i bardziej uporządkowane. To tak, jakby zewnętrzny bałagan odzwierciedlał wewnętrzny bałagan, wiesz. Prawdopodobnie myślisz sobie, ale co z nieprzewidzianymi wydarzeniami? Ach, mój przyjacielu, one się zdarzają, i to często. Pamiętam, jak pewnego dnia mój najmłodszy syn zachorował i spędziliśmy noc bez snu. Następnego ranka ostatnią rzeczą, o której chciałem myśleć, była organizacja. Ale wiesz, co odkryłam? W tych trudnych dniach trzymanie się dwudziestominutowej rutyny jest jeszcze ważniejsze. To jak punkt zaczepienia pośród chaosu. Jedną z największych lekcji, jakich się nauczyłem, jest to, że perfekcja nie jest celem. Zdarzały się dni, kiedy mogłem ćwiczyć tylko dziesięć minut lub nawet mniej. Na początku czułem się winny, jakbym zawiódł. Ale z czasem zdałem sobie sprawę, że ważna jest konsekwencja, a nie perfekcja. Te dwadzieścia minut to zobowiązanie wobec siebie, sposób dbania o swoją przestrzeń, a co za tym idzie, o zdrowie psychiczne. Kolejnym interesującym odkryciem było to, jak ta praktyka wpłynęła na inne aspekty mojego życia. Zacząłem stosować koncepcję dwadzieścia minut skupienia w innych obszarach. Na przykład, poświęcam dwadzieścia minut dziennie na planowanie posiłków na cały tydzień. Drastycznie zmniejszyło to stres związany z zakupami w supermarkecie i marnowaniem żywności. To niesamowite, jak pozytywny nawyk może rozprzestrzenić się na inne obszary życia. Jedno z pytań, które zawsze mi zadają, brzmi, a co z dziećmi? Jak zaangażować je w ten proces? Cóż, zamieniłem to w rodzinną grę. Każdy ma swoją własną dwudziestominutową misję. Na przykład moja najstarsza córka uwielbia odmierzać czas. Najmłodsza ma specjalne zadanie bycia inspektorem zabawek. Sprawiamy, że jest to świetna zabawa, z naklejkami i drobnymi nagrodami na koniec tygodnia dla tych, którzy ukończą wszystkie misje. Pamiętam jedno szczególnie chaotyczne popołudnie. Mój mąż miał ważną wideokonferencję, dzieci były niespokojne po szkole, a ja miałam stertę prania do wyprasowania. Poczułam, że narasta we mnie stary niepokój, ale wtedy spojrzałam na zegar i pomyślałam, to tylko dwadzieścia minut. Włączyłam swoją playlistę, zawołałam dzieci i wspólnie wykonaliśmy naszą misję.
Niesamowite było zobaczyć, jak w ciągu zaledwie dwudziestu minut energia w domu całkowicie się zmieniła. Cenną wskazówką, którą odkryłam, jest prowadzenie notatnika pomysłów. Podczas moich dwudziestu minut dziennie często zauważam rzeczy, które wymagają dodatkowej uwagi lub pomysły na poprawę organizacji przestrzeni. Zamiast przerywać to, co robię, szybko zapisuję je w notatniku. Następnie, gdy mam więcej czasu, przeglądam te notatki i wdrażam ulepszenia. Wpływ tej praktyki na moje życie towarzyskie był również zaskakujący. Wcześniej niechętnie zapraszałem znajomych w ostatniej chwili, zawsze martwiąc się o bałagan. Teraz, gdy dom jest stale w akceptowalnym stanie organizacji, czuję się znacznie pewniej, przyjmując niespodziewanych gości. To znacznie poprawiło moje życie towarzyskie i ogólne samopoczucie. Jedną z najgłębszych zmian, jakie zauważyłem, była moja relacja z posiadanymi rzeczami. Poświęcając codziennie czas na porządkowanie, zacząłem kwestionować potrzebę posiadania wielu rzeczy. Zdałem sobie sprawę, że im mniej posiadamy, tym łatwiej jest utrzymać wszystko w porządku. To zaprowadziło mnie na drogę minimalizmu, która okazała się niezwykle wyzwalająca. Znasz to uczucie, gdy po męczącym dniu wchodzisz do uporządkowanego domu. Dokładnie tego zaczęłam doświadczać na co dzień. A co najlepsze, to uczucie ulgi i dobrego samopoczucia zaczęło przenosić się na inne obszary mojego życia. Zdałem sobie sprawę, że jestem bardziej produktywny w pracy, bardziej cierpliwy wobec dzieci, a nawet lepiej śpię w nocy. Ciekawym odkryciem było to, jak ta praktyka wpłynęła na mój stosunek do konsumpcji. Wcześniej kupowałem produkty organizacyjne, jakby były magicznym rozwiązaniem każdego problemu. Pudełka organizacyjne, etykieciarki, systemy segregowania, jakkolwiek to nazwiesz, prawdopodobnie to kupiłem. Ale dzięki metodzie dwadzieścia minut zdałem sobie sprawę, że prawdziwa organizacja nie pochodzi z produktów, ale z konsekwentnych nawyków. Pamiętam, jak pewnego dnia odwiedziła mnie moja przyjaciółka Paula. Była pod wrażeniem tego, jak zorganizowany jest mój dom i zapytała mnie, jaki jest mój sekret. Kiedy wyjaśniłam jej, że chodzi o dwadzieścia minut dziennie, była sceptyczna. Ale jak znajdujesz na to czas każdego dnia? Zapytała. Prawda jest taka, że nie chodzi o znalezienie czasu, ale o uczynienie z tego priorytetu. To tak jak z myciem zębów. Nie zastanawiasz się, czy masz czas, po prostu to robisz, bo wiesz, że to ważne. Jedną z największych zmian, jakie zauważyłem, była dynamika rodziny. Wcześniej obowiązki domowe były zawsze przedmiotem dyskusji. Kto będzie zmywał naczynia? Kto posprząta zabawki?
Dzięki nowemu systemowi te dyskusje praktycznie zniknęły. Każdy członek rodziny zna swoją rolę w tych dwudziestu minutach dziennie, a to stworzyło poczucie współodpowiedzialności, które jest po prostu niesamowite. Kolejną rzeczą, którą odkryłem, jest to, jak ta praktyka może być dostosowana do różnych etapów życia. Kiedy zaczynałam, moje dzieci były młodsze, a bałagan obejmował głównie zabawki i ubrania. Teraz, gdy dorastają, wyzwania się zmieniły. Jest więcej szkolnej papierkowej roboty, sprzętu sportowego, elektroniki. Ale zasada dwudziestu minut pozostaje taka sama. Po prostu dostosowujemy nacisk, gdy zmieniają się nasze potrzeby. Wiele osób zadaje mi pytanie dotyczące motywacji. Jak pozostajesz zmotywowany do robienia tego każdego dnia? Prawda jest taka, że nie zawsze jestem zmotywowany. Są dni, kiedy ostatnią rzeczą, na którą mam ochotę, jest sprzątanie. Nauczyłem się jednak, że motywacja podąża za działaniem, a nie odwrotnie. Często wystarczy tylko zacząć, a te dwadzieścia minut mija w mgnieniu oka. Nieoczekiwaną korzyścią było to, jak ta praktyka poprawiła moje umiejętności podejmowania decyzji. Dzięki konieczności szybkiego decydowania, co zrobić z każdym przedmiotem w ciągu dwudziestu minut, rozwinąłem umiejętność podejmowania szybszych i skuteczniejszych decyzji w innych dziedzinach życia. To niesamowite, jak pozornie prosty nawyk może mieć tak głęboki wpływ. Zaskoczyło mnie to, że praktyka ta stała się dla mnie chwilą uważności. W ciągu tych dwudziestu minut jestem całkowicie obecny, skupiony tylko na wykonywanym zadaniu. To niemal medytacja. W świecie pełnym rozpraszaczy, codzienna chwila całkowitego skupienia stała się niezwykle cenna dla mojego zdrowia psychicznego. Jedną ze wskazówek, którą lubię się dzielić, jest znaczenie świętowania małych zwycięstw. Na początku może się wydawać, że dwadzieścia minut nie robi dużej różnicy. Ale z czasem zaczynasz zauważać znaczące zmiany. Świętuj te zmiany. Rób zdjęcia przed i po. Dziel się swoimi osiągnięciami z przyjaciółmi. To pomaga utrzymać motywację. Na koniec chcę podkreślić, że w tej metodzie nie chodzi o to, by mieć dom idealny jak z magazynu. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która działa dla ciebie i twojej rodziny, przestrzeni, która sprawia, że czujesz się spokojnie, gdy przechodzisz przez drzwi po długim dniu. Chodzi o uwolnienie czasu i energii psychicznej na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie w życiu. Jeśli myślisz o rozpoczęciu tej praktyki, moja rada brzmi: zacznij już dziś. Nie czekaj na idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. Zacznij od tego, co masz i gdzie jesteś. Pamiętam mój pierwszy dzień, kiedy próbowałem to wdrożyć, to była katastrofa. Nie wiedziałem, od czego zacząć, czułem się przytłoczony i prawie się poddałem. Ale wytrwałość była najlepszą decyzją, jaką kiedykolwiek podjąłem. Jedną z rzeczy, których się nauczyłem, jest znaczenie bycia elastycznym.
W niektóre dni będziesz mieć energię na więcej niż dwadzieścia minut i dobrze jest wykorzystać ten moment. W inne dni ledwo będziesz w stanie zrobić dziesięć minut i to też jest w porządku. Ważne jest, aby zachować konsekwencję, jakkolwiek niedoskonałą. Coś, co drastycznie zmieniło moje podejście, to zrozumienie, że w organizacji nie chodzi o perfekcję, ale o funkcjonalność. Wcześniej stresowałem się, próbując sprawić, by wszystko wyglądało jak na zdjęciach dekoracji, które widziałem w czasopismach. Teraz skupiam się na tworzeniu systemów, które działają dla naszej prawdziwej rodziny, z jej prawdziwymi potrzebami i nawykami. Jednym z fascynujących odkryć było to, jak ta praktyka wpłynęła na moje relacje z czasem. Wcześniej zawsze czułam, że nie mam na nic czasu. Paradoksalnie, poświęcenie dwudziestu minut dziennie na organizację sprawiło, że poczułem się, jakbym zyskał dodatkowe godziny. Brak konieczności szukania zagubionych rzeczy lub radzenia sobie z ogromnymi stosami bałaganu uwalnia znacznie więcej czasu, niż nam się wydaje. Kolejną znaczącą zmianą był mój stosunek do zakupów. Zacząłem zastanawiać się dwa razy, zanim przyniosłem coś nowego do domu. Każdy nowy przedmiot oznacza jeszcze jedną rzecz do zorganizowania i utrzymania. Doprowadziło mnie to do dokonywania bardziej świadomych wyborów, kupowania mniej i doceniania tego, co już mam. Jednym z aspektów, którego się nie spodziewałem, jest to, jak ta praktyka poprawi mój sen. Brzmi to dziwnie, ale kładzenie się spać ze świadomością, że w domu panuje porządek, znacznie zmniejsza stres i niepokój. Nie budzę się już w środku nocy, martwiąc się o bałagan, z którym będę musiał sobie poradzić rano. Dla tych, którzy mają dzieci, mogę powiedzieć, że zaangażowanie ich w ten proces jest prawdziwym darem. Uczymy je podstawowych umiejętności życiowych, odpowiedzialności, organizacji, pracy zespołowej. Widzę, jak moje dzieci stają się bardziej niezależne i zorganizowane w innych obszarach swojego życia. Częstym pytaniem, które otrzymuję, jest to, jak radzić sobie z członkami rodziny, którzy nie współpracują. Z mojego doświadczenia wynika, że przykład ma większą moc niż słowa. Kiedy zaczynałam, mój mąż myślał, że to strata czasu. Ale kiedy zobaczył rezultaty i to, jak uczyniło mnie to szczęśliwszą i bardziej zrelaksowaną, naturalnie zaczął się przyłączać. Coś, co niedawno odkryłam, to moc stref szybkiego działania. Są to strategiczne obszary domu, w których umieszczam kosze lub haczyki na przedmioty, które mają tendencję do gromadzenia się. Na przykład kosz w pobliżu schodów na rzeczy, które muszą iść na górę. W ciągu dwudziestu minut łatwo jest podnieść te przedmioty i zabrać je we właściwe miejsce.
Jedna wskazówka, która robi różnicę. Zawsze miej pod ręką narzędzia do sprzątania i organizowania. Stworzyłem dwudziestominutowy zestaw ze wszystkim, czego potrzebuję: ściereczkami do czyszczenia, uniwersalnym sprayem, małymi workami na śmieci. Pozwala to uniknąć marnowania czasu na szukanie materiałów i znacznie usprawnia cały proces. Na koniec chcę podkreślić, że ta praktyka to znacznie więcej niż tylko utrzymywanie porządku w domu. Chodzi o stworzenie środowiska, które pielęgnuje rodzinę, zmniejsza stres i podnosi jakość życia. Chodzi o uwolnienie czasu i energii psychicznej na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie: relacje, hobby, rozwój osobisty. Jeśli czujesz się przytłoczony bałaganem w domu, masz wrażenie, że nigdy nie masz na nic czasu lub po prostu chcesz pozytywnej zmiany w swoim życiu, zachęcam do wypróbowania tej metody. Zacznij już dziś, zacznij od małych rzeczy, ale zacznij. Będziesz zaskoczony, jak bardzo dwadzieścia minut dziennie może odmienić nie tylko twój dom, ale całe twoje życie. Pamiętaj, uporządkowany dom nie jest celem końcowym, jest środkiem do pełniejszego, szczęśliwszego i bardziej zrównoważonego życia. A wszystko zaczyna się od zaledwie dwudziestu minut dziennie. Czy jesteś gotowy na tę transformację?